Owego dnia, gdy zapadł wieczór, Jezus rzekł do swoich uczniów: przeprawmy się na drugą stronę. Zostawili więc tłum, a jego zabrali tak, jak był w łodzi. Także inne łodzie płynęły z nim. A nagle zerwał się gwałtowny wicher. Fale biły w łódź, tak że łódź już się napełniała wodą. On zaś spał w tyle łodzi na wezgłowiu. Zbudzili go i powiedzieli do niego: Nauczycielu, nic cię to nie obchodzi, że giniemy? On powstawszy zgromił wicher i rzekł do jeziora: Milcz, ucisz się. Wicher się uspokoił i nastała głęboka cisza. Wtedy rzekł do nich: Czemu tak bojaźliwi jesteście? Jakże brak wam wiary? Oni zlękli się bardzo i mówili między sobą: Kim on jest właściwie, że nawet wicher i jezioro są mu posłuszne? Oto słowo Pańskie. To, co powiem na początku, może ci się bardzo nie spodobać, bo mi się nie, też nie podoba, ale niestety takie jest prawidło życia duchowego, życia chrześcijanina, że pójście za Jezusem nie chroni przed doświadczeniem burz. Czy jesteś blisko, czy daleko Niego, to burze przyjdą. Bliskość Jezusa nie chroni przed trudnościami, przed problemami, przed wezwaniami. No niestety tak to nie działa. Idziesz za Jezusem, to na, też pojawią się burze. Ale te burze, te wezwania, trudy, cokolwiek tutaj moglibyśmy wstawić pod znakiem równości tych burz, to to samo w sobie nie jest problemem, tylko wiecie, problemem jest to, jak my to wszystko przeżywamy. Nasz sposób przeżywania naszych trudności to jest prawdziwy problem, a nie to, że one się pojawiają. To jest prawdziwy problem. To był problem uczniów, którzy płynęli po tym jeziorze, mieli Jezusa obok i kompletnie nie zdali egzaminu. Przeżywali te trudności w taki sposób, no, że pogrążyli się w lęku, pogrążyli się w strachu. Stanisław Biel, jezuita, komentuje to słowo dzisiaj, mówiąc, że Jezus chce pokazać uczniom, że prawdziwym problemem człowieka Nie są siły natury grożące śmiercią, nie jest sama burza, ale lękliwy sposób jej przeżywania. Uczniowie właściwie nie ufają swojemu mistrzowi. Gdyby mu ufali, nie musieliby go budzić. Wystarczyłaby im pewność jego obecności i bliskości. Wtedy czuliby się przy nim bezpiecznie. To był prawdziwy problem uczniów, sposób przeżywania tego doświadczenia. A jakby ktoś jeszcze nie wiedział, jak źle przeżywać w życiu burzę, to ja ci dam trzy konkretne porady, jak źle przeżywać swoje trudności. Możemy się tego nauczyć od uczniów. Pierwsza rzecz, no jak przychodzą trudności, wyzwania, to najlepiej to się obraź na życie, na Boga, nie wiem na kogo jeszcze, że ta burza przyszła. Najlepiej się obraź. Robią to uczniowie, krzycząc do Jezusa: nic cię to nie obchodzi, że giniemy. Nic cię, Jezu, to nie obchodzi, że przeżywam to i tamto. Gdzie jesteś? Czemu śpisz? Czemu kimasz? No, czemu masz mnie, masz mnie gdzieś? Czy rzeczywiście masz? Więc to jest pierwsza rzecz. Obraź się na życie, na Boga. To ci pomoże źle przeżyć burzę. Druga rzecz. Wpatruj się w lęk, w to, co cię przeraża, karm się strachem, karm się milionem scenariuszy, które spisane są atramentem lęku. Gwarantuję ci, że to bardzo pomoże ci źle przeżyć twoje trudności. Wpatruj się w te dzikie fale, które widzisz, kiedy płyniesz po jeziorze. To, to ci pomoże. To ci pomoże źle przeżyć twoją burzę. No i trzecia rzecz. Nie ufaj Jezusowi, a tylko sobie i swoim możliwościom. To też gwarantuję, pomoże ci przeżyć katastrofalnie twoją burzę, trudności, które na pewno jeszcze przyjdą w twoim życiu. Nie ufaj Jezusowi, karm się tylko swoimi możliwościami, tylko na nich się opieraj. No to wtedy na pewno pójdzie słabo. Jeszcze raz wspomniany jezuita. Jezus wyrzuca uczniom brak wiary. Czemu tak bojaźliwi jesteście? Jakże brak wam wiary? Te mocne słowa nie są krytyką strachu uczniów, związanego z niebezpieczeństwem zewnętrznym, z burzą. Lęk uczniów nie jest też zjawiskiem tylko psychologicznym. Jest to raczej lęk przed zaufaniem Jezusowi. <clears throat> Oni boją się zaufać mistrzowi do końca i liczą na własne siły. Dopiero gdy te zawodzą, zwracają się do Pana. Wcześniej nie doświadczali strachu. Odpowiedzieli na wezwanie Jezusa w sposób bezwarunkowy, poszli za Nim ufnie, a teraz ich wiara, zaufanie zostają wystawione na próbę. To dobrze ufać sobie i robić wszystko, co możliwe, No ale są sytuacje, w których musisz się oprzeć na kimś więcej. To jakby ktoś jeszcze nie wiedział, jak źle przeżyć swoją burzę, to masz. I oczywiście zachęcam, żeby robić kompletnie odwrotnie. To jakby czujecie to, nie? Jakby jesteście inteligentni ludzie, no to czujecie. Wiecie, burze, mimo że idziesz za Jezusem, przyjdą. Dlaczego? Nie wiem. Choć się domyślam. Może po to, bo one nas uczą. Uczą nas o nas samych. Uczą nas prawdziwego zaufania do Pana, takiego prawdziwego. Może uczą jeszcze czegoś innego. Spróbuj popatrzeć, jak ty przeżywasz twoje trudności. Czego się łapiesz, jak przychodzi jakieś wyzwanie? Czy robisz tak, jak to robili to uczniowie? Czy próbujesz już powolutku zmieniać troszeczkę swój sposób przeżywania? Bo pamiętaj, nie burze są problemem. One przyjdą, choćbyś nie wiem, co robił, kim był. Zapewniam cię, będzie trudno czasem, będą wyzwania. Problem leży w tym, jak to chcesz przeżywać. A na to masz wpływ. Na to masz wpływ. I taka jedna jeszcze rzecz na koniec, już krótka myśl. Bardzo mnie to jakoś dotyka, że ten Jezus po prostu kima. Że tam, wiecie, tam no Armagedon się dział, a Jezus se śpi. To jest jakaś taka niesamowita, niesamowity spokój serca Jezusa, że potrafił nawet w takim doświadczeniu po prostu spać. Możemy się uczyć od Jezusa po prostu spokoju, że czasem jak przychodzą burze, to najlepszym rozwiązaniem jest spanko. Jest spokój, jest dystans, nie panikowanie, tylko tak usiąść i tak czasem trzeba pewne rzeczy przeczekać albo przespać. I od Jezusa się uczyć tego spokoju. Na pewno ten spokój Jezusa wynikał z Jego głębokiej relacji z Ojcem. No to wiesz, co robić, jeśli jesteś teraz w trakcie burzy. I wiesz, czego nie robić. Amen. Proszę bardzo.